Uszanowanko klockowe świry, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś głównym bohaterem będzie Monkie Kid. Jest to jedna z ładniejszych minifigurek, jaką LEGO wyprodukowało. Jedna z ciekawszych minifigurek. Jedna z moich ulubionych minifigurek i jak na razie przebił on, będąc faworytem na moim Instagramie Scooby-Doo i Kudłatego, więc jakby ktoś nie widział, to Fisherex, proszę wpisać. Tak więc grzechem byłoby nie zbudować czegoś dla niego. Tak więc pomyślałem, no, no nie warto grzeszyć, no, no jednak trochę nawet jak się pójdzie do piekła, no to jasne można zbić piątkę z szatanem, ale no, no trochę tak średnio moralnie i nadal. Tak więc... Ale pomyślałem, że grzechem byłoby również nie wykorzystać tego modelu, tego jakby stylu, który już stworzyłem do jednego mocka i ograniczyć się na jednym. Tak więc nie można marnotrawić elementów. Tak więc stworzyłem drugiego mocka. Troszkę różniącego się ewidentnie kolorystyką, stylem. Tutaj mamy ewidentne nawiązanie do Pigsy'ego, czyli szefa Monkie Kida. Natomiast tutaj już totalnie odleciałem z wyobraźnią. Ale może o tych mockach za momencik, bo warto przyjrzeć im się tak nieco dłużej. Ten już na pewno jest na Instagramie Fisherex, jakby ktoś nie widział. Natomiast to jest tylko kwestia czasu, kiedy pojawi się i ten. Tak więc chwila, moment, malutka fotorelacja i zaczynamy.
A teraz parę słów o samych mockach. Tak więc, skąd się wzięła geneza tegoże mocka? Skąd się wziął pomysł? No oczywiście, że z internetu od sąsiadów. Ale no wszystko zaczyna się, gdy zobaczyłem zdjęcia w przybliżeniu wszystkich takich pobocznych również budowli, a mianowicie zestawu Monkie Kid Mech Warrior. Tam oprócz tego dużego kut, znaczy mecha, mamy również i niewielką konstrukcję, tak, taki budyneczek, na parterze mamy tam mini restaurację, bardzo ubogą, czyli jakiś tam piecyk gazowy, jakieś coś tam jeszcze, miejsce na albo na gaśnicę starego szkolnego typu, albo na ketchup staroszkolnego typu. No i mamy jeszcze na górze mieszkanko Monkie Kida, jak widać tutaj jest roślinka, jedna i druga, i trzecia, i czwarta. Dużo roślinek. Natomiast mocek numer dwa powstał poprzez pomysł stworzenia takiej konkurencji. Zazwyczaj w restauracjach, knajpach, nieważne gdzie, jest taka konkurencja, że o, my mamy lepsze ceny, a my mamy lepsze jedzenie, o, a mamy tutaj więcej miejsca, a my mamy jeszcze na dachu miejsce, a my mamy ładny szyld, a my mamy ładne reklamy i takie wiecie. Tak samo tutaj mamy również w Monkie Kidzie konflikt, czyli Monkie Kid i jego ekipa tych demonów kontra inne złe demony, głównie kojarzące się z bykami. Tak więc na początku miał to być w ogóle szyld byka, a tutaj miał stać byk. Oczywiście ten taki najbardziej pospolity. Kiedy chciałem kupić od kogoś na Lego Polska, to każdy mi pisał, że będzie w magazynie i tyle, i se czekaj i nara. Tak więc no czekamy. Ale póki co nawet Monkie Kid zarówno dobrze wygląda w jednej, jak i też drugiej restauracji. Jak widzimy, mamy tutaj naprawdę sporo szczegółów, sporo dopracowania, sporo wszystkiego. Dużo, dużo, jeszcze raz dużo. Tutaj mamy większy ogródek, tutaj za to mamy taki ładniej zaokrąglony. Tutaj mamy inne takie rzeczy, tutaj mamy inne takie rzeczy. Tak więc jest tutaj naprawdę sporo rzeczy. Ale może zacznijmy od pierwszego mocka i przyjrzyjmy mu się dokładniej. Ogólnie w tym zestawie nie ma żadnego takiego szyldu, natomiast pojawiają się w innych takich konstrukcjach, jak na przykład w tym jego tok-toku lub też właśnie w samej tej dużej ciężarówce Pigziego. Tak więc no tutaj mamy bardzo ładną mini świnkę. No i mamy tutaj na wstępie różne sosy.
Po bokach mamy wentylator oraz różnego rodzaju wydechy, antenki, różne rzeczy, nawet flaga z jakimiś chińskimi znaczkami. A na górze mamy ogródek. Mamy tutaj takie krzaczki, jeden większy z owocami, drugi mniejszy, ale taka niecodzienna sałata. No i coś takiego ekskluzywnego, zachodnioazjatyckiego. Nie wiem, ale ładnie to wygląda. I wszystko ładnie tutaj nam schodzi, ponieważ wszystko jest tylko na ośmiu studach, ładnie się tu trzyma. No i na spokojnie możemy zdjąć i położyć sobie z boku, tak żeby przyjrzeć się, co jest w środku. A w środku mamy dużo rzeczy. Mamy taki ładny plakacik, on pochodzi z zestawu z Ninjago. Miejsce na kubek, miejsce na tasek. Również mamy tutaj stół do sushi, o, również jest już zrobione. Mamy jakiś taki zawór, mamy tutaj paczuszki, mamy i kuchenkę gazową, a w piekarniku mamy ciasto. Również mamy tutaj umywalkę. No i na początku miała być jakaś rura, ale w sumie można to interpretować jak to chce. Zawsze jakaś broń też się przyda. No i jeszcze drugi mocek, a mianowicie restauracja już taka pod kurczakiem. Tak więc w środku również i znajdziemy kurczaki, ale może zacznijmy od przodu. Mamy tutaj dwie nieoznakowane puszki napoju. Jeżeli Pepsi chce ze mną współpracować, to ja bardzo chętnie będę współpracować z Pepsi. Ale póki co nie ma lokowanka. No i mamy Ketchupix. Tutaj mamy również jakąś flagę z Ninjago, taką chińską. No i mamy antenkę satelitarną, która jest nam bardzo potrzebna. A z drugiej strony mamy taką antenę, żeby być może jakieś Wi-Fi łapać lub też coś podobnego. Mamy tutaj wydech, tak żeby opary ze środka na spokojnie wlatywały na zewnątrz. Mamy również kurek oraz taką ala butlę gazową, ponieważ w środku jest naprawdę sporo do zagrzania. No i tak samo możemy zdjąć górną kondygnację i nic się nie dzieje, wszystko ładnie tutaj schodzi. A w środku mamy beczkę, mamy również dosyć spory piec, na którym smażą się kurczaki. No i oczywiście mamy tutaj ten bardzo ładny okap.
Z drugiej strony mamy tasak, mamy tutaj właśnie i telewizorek z głośniczkami, stąd też jest potrzebna tutaj antena satelitarna. No i mamy stół, na którym obecnie znajduje się miska z kimchi. No i mamy aż dwa kubeczki po obu stronach. I na spokojnie każda figurka raczej tutaj się zmieści. Monkie Kid bardzo ładnie tutaj sobie już stoi i może przyjmować zlecenia. To już wszystko w tym materiale wideo. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, że dotrwaliście do końca. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych dwóch konstrukcjach. Czy może któraś jest lepsza według Was, a może obie tak samo? Czy może chcielibyście coś tu zmienić? A może chcielibyście również i trzecią restaurację, w której to byłby inny rodzaj serwisu, jak na przykład kawa lub herbata, lub inny rodzaj jedzenia, jak na przykład pizza lub też hot dogi. Jeżeli tak, no to pod jakim szyldem zwierzęcym? I, i nie, pies jako hot dogi, no tak trochę... Eh, ale kto wie. I koniecznie zostawcie łapeczkę, jeżeli Wam się spodobało i zasubskrybujcie, ponieważ i, idziemy do góry, idzie, idziemy do góry. To było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.